Masz.
Dziękuję, połóż.
Proszę.
No ale gdzie ta trójeczka powinna być? Gdzie ona pasuje? Gdzie ona jest tutaj? Tak! Świetnie.
Obucie. Też obucie.
Chcesz obracać? No to wtedy zrzucisz cyferki nam tutaj.
Proszę, mamo.
Co masz teraz? Jedyneczkę. No to szukamy jedyneczki. Gdzie ta jedyneczka?
Tu jest.
Widzisz ją? Bo ja nie widzę.
Macie to? No.
Gdzie ta jedyneczka, Antoniuś?
Trzy.
Masz 4, a ja potrzebuję tutaj, zobacz, znalazłam. Położysz tutaj jedyneczkę?
To proszę. Masz.
Ale ty połóż.
Masz, mamo. Masz.
<laughs> Mama ma położyć, dobrze.
I tu masz.
Ale ja nie wiem, gdzie ta dziewiątka. Nie mogę jej znaleźć.
To cicho.
To jest trójka. Mhm.
To pasuje cicho. To pasuje cicho.
Szóstka, ale zobacz, jaki kolor ma ta szóstka nasza. Szóstka jest żółta, my potrzebujemy tam zieloną. Nie pasuje chyba, co? Czy pasuje?
Nie pasuje.
Nie pasuje.
Nie pasuje.
No i co z tym fantem zrobić?
No, czemu nie pasuje?
Czemu nie pasuje? Bo trzeba odwrócić, bo to nie jest szóstka, tylko dziewiątka. Wiesz, jaka psotna cyfra? O, i teraz będzie pasować nam tutaj, zobacz. Tak jest, znalazłeś dziewiątkę.
Proszę, mamo.
Dziękuję.